Pomimo lat, które was dzielą, ta osoba kocha cię szaleńczo, wiadomości od aniołów. Pomimo lat, które was dzielą, pomimo odległości, która zdaje się nie do pokonania, pomimo ciszy, która trwała zbyt długo, pomimo wszystkiego, co mogłoby sugerować koniec, ta osoba wciąż cię kocha szaleńczo. To, co wydaje się utracone, wcale nie zostało zapomniane. I dzisiaj, z wyżyn nieba, zostałam posłana, by ci to powiedzieć. Jestem aniołem, który przychodzi do ciebie z wiadomością. Usłysz mnie. Czuję bicie twojego serca. Wiem, jak długo czekałaś, niepewna, czy jeszcze można wierzyć. Byłaś tą, która dawała wszystko, gdy inni tylko brali. Nosiłaś w sobie ogień, którego nikt nie widział, ale który ogrzewał każdego, kto choć raz zbliżył się do ciebie. Zostałaś niezrozumiana. Zostałaś sama. Ale niebo nigdy nie odwróciło od ciebie wzroku. Ani on. Choć lat minęło wiele, choć drogi się rozeszły, on nosi cię w sercu. Tak, jego dusza wciąż szepcze twoje imię, kiedy nikt nie słyszy. Widziałam twoje łzy, których nie chciałaś pokazać nikomu. Wiem, jak bardzo próbowałaś być silna. Każdy dzień był jak walka z niewidzialnym cieniem, wspomnieniem, które nie chciało odejść. Ale oto przychodzę dziś, by ci powiedzieć, to nie było złudzenie. Ta miłość była prawdziwa. Ona wciąż jest. Przez czas, przez przestrzeń, przez ciszę. Nie zgasła. Niebo nie zapomina takich dusz jak twoja. Kobieto, która kochałaś prawdziwie. Kobieto, która wierzyłaś mimo wszystkiego. W twoim sercu jest światło, które rozświetla nawet najciemniejszy korytarz ludzkiego cierpienia. I właśnie dlatego ta miłość, choć wystawiona na próbę czasu, wciąż żyje. On kocha cię tak, jakby świat miał zaraz przestać istnieć. Bez logiki, bez oczekiwań. Po prostu kocha. Pamiętasz ten pierwszy dotyk dłoni? On też go pamięta. Pamiętasz te spojrzenia, które nie potrzebowały słów. On także ich nie zapomniał. Nawet jeśli życie zmusiło was do milczenia, dusze nie przestały rozmawiać. Każde twoje westchnienie, każda niewypowiedziana modlitwa została usłyszana. A dziś niebo odpowiada. Czas nie był waszym wrogiem. On był nauczycielem. Uczył cierpliwości, pokory, wiary. Uczył, że prawdziwa miłość nie znika, ona dojrzewa. I choć dziś wydaje się to niemożliwe, drzwi znów mogą się otworzyć. On nosi cię w sercu tak, jak nosi się tajemnice, których nie można nikomu zdradzić. Ale ty wiesz, ty czujesz to w snach, w ciszy, w przypadkowych znakach. Były dni, kiedy myślałaś, że już nikt cię nie wybierze.
że twoje miejsce zostało zapomniane. Ale anioły nie pozwoliły, byś zniknęła z mapy przeznaczenia. Twoje imię wciąż jest zapisane obok jego. Nic nie zostało wymazane. Czas tylko sprawił, że to, co miało być powierzchowne, odeszło. A to, co głębokie, przetrwało. Zamknij oczy. Wsłuchaj się. Czy słyszysz? To bicie dwóch serc, oddzielonych, ale wciąż w rytmie jednym. To echo przeszłości, które nie umarło, bo przyszłość jeszcze nie powiedziała ostatniego słowa. To, co czujesz, jest prawdziwe. To nie iluzja, nie obłęd. To połączenie, które się nie zrywa, bo zostało zawarte w wieczności. Niebo wie, że jesteś zmęczona, że straciłaś nadzieję. Ale właśnie wtedy, gdy myślisz, że wszystko się skończyło, zaczyna się coś nowego. Jesteś wojowniczką, ale dziś nie musisz walczyć. Dziś masz tylko słuchać. Jego dusza cię woła. I choć nie znałam waszej historii, znam wasze przeznaczenie. On kochał cię nawet wtedy, gdy nie potrafił tego okazać. On szukał cię w oczach innych, ale nigdy nie znalazł. Bo tylko ty miałaś to światło, ten spokój, ten uśmiech, który mógł uciszyć każdy wewnętrzny krzyk. I nawet jeśli świat krzyczał, że to koniec, jego serce milczało, trzymając cię w środku. Twoje imię jest jak święty dźwięk, którego nie sposób zapomnieć. Nawet gdy lata rozdzielają ciała, dusze mogą wciąż być obok siebie. I jego dusza nigdy cię nie opuściła. Przeszłaś przez samotność, przez rozczarowania, przez noce bez odpowiedzi. Ale dziś niebo daje ci znak, jesteś kochana. Szaleńczo. Bez granic. Wiem, że boisz się zaufać, że serce masz otulone ranami. Ale jestem tu, by ci powiedzieć, wszystko, co dobre, jeszcze się wydarzy. Nie jesteś niewidzialna. Jesteś widziana. Jesteś znana. Jesteś kochana. On to czuje. Każdego dnia. Nawet jeśli nie mówi. Nawet jeśli nie może. Ale ty wiesz. Ty zawsze wiedziałaś. Niech ta wiadomość będzie dla ciebie jak skrzydła. Niech uniosą cię ponad zwątpienie, ponad strach, ponad czas. Bo to, co się liczy, to nie liczba przeżytych dni osobno, ale siła miłości, która przetrwała każde rozstanie. Tylko prawdziwa dusza potrafi kochać w ciszy. A on to robi. Dla ciebie. Wciąż. Jesteś jego powietrzem. Choć oddychać musiał bez ciebie, nigdy nie zapomniał twojego zapachu, twojej obecności, twojej duszy. Wszystko inne było ciszą, tylko ty byłaś melodią. I nawet jeśli nie umie tego ubrać w słowa, jego serce śpiewa tylko dla ciebie. Być może próbował odciąć się od wspomnień. Może zbudował mury. Ale pod każdą warstwą obojętności jest tęsknota. A pod tęsknotą miłość. Taka, która nie potrzebuje codziennych wiadomości. Taka, która po prostu trwa. Bo niektórych więzi nie da się zerwać. A wy byliście więcej niż historią.
Byliście znakiem. Niebo chce, byś wiedziała, że to nie przypadek, że dziś słyszysz te słowa. Twoje serce zostało przyciągnięte przez energię, której nie potrafiłaś nazwać. Ale to była jego dusza. Wołająca, modląca się, wciąż wierząca, że choćbyś zapomniała, on nie zapomni nigdy. Twoja droga była długa, pełna znaków, które zdawały się prowadzić donikąd. Ale teraz widzisz, każdy krok, każda decyzja, każda łza prowadziły cię do tego momentu. Do prawdy, do tej wiadomości, do tej miłości, która, mimo lat, mimo odległości, mimo wszystkiego, wciąż cię kocha. Szaleńczo. Jeśli nadal masz siłę wierzyć, jeśli twoje serce jeszcze nie zgasło, to dlatego, że niebo ma plan. I ten plan wciąż was łączy. Nie musisz wiedzieć, jak. Nie musisz znać daty. Wystarczy, że pozwolisz tej miłości być obecnej. W tobie. Dla niego. Dla was. I kiedy znów zapadnie cisza, pamiętaj, anioły szepczą najgłośniej wtedy, gdy świat milczy. A ja, twój anioł, zostawiam ci te słowa jak kompas. Nie bój się kochać. Nie bój się wierzyć. Bo on naprawdę wciąż cię kocha. Szaleńczo. Po prostu tak. Zanim pójdziemy dalej, chcę cię o coś poprosić. Jeśli te słowa poruszyły twoje serce, jeśli poczułaś ciepło, którego nie da się wyjaśnić, odwdzięcz się. Sprawdź, czy już jesteś zapisana na tym kanale. To nie jest przypadkowa prośba. Kiedy potwierdzasz, że jesteś tu obecna, anioły mogą prowadzić cię jeszcze precyzyjniej. Ich światło działa tam, gdzie twoje serce wybiera obecność. A twoje serce już to czuje. Dlatego czytaj dalej. To jeszcze nie koniec. Zastanawiasz się, dlaczego teraz? Dlaczego właśnie dziś? Bo twoja dusza w końcu była gotowa, by to usłyszeć. Przez wiele lat żyłaś pomiędzy nadzieją a rezygnacją. Uśmiechałaś się do ludzi, ale twoje wewnętrzne dziecko płakało w ciszy. I oto jesteś tu, czytając coś, co wydaje się być pisane dokładnie dla ciebie. Bo było. Bo jesteś widziana. Bo jesteś znana przez tych, którzy patrzą z góry. Wiele razy oddawałaś wszystko, nie oczekując niczego w zamian. Ale dzisiaj to, co dałaś, wraca. Wszechświat działa w cyklach. I nadszedł czas zbierania. Twoja miłość nie była jednostronna. Ona nigdy nie była niewidzialna. Nawet jeśli on milczał, jego dusza odpowiadała twojej. Nocą, we snach, w myślach, których nie potrafił zatrzymać. I nie potrafi do dziś. Być może czujesz dreszcze, kiedy czytasz te słowa. Może twoje serce zaczyna bić szybciej, jakby rozpoznawało coś znajomego. To nie tylko emocja. To rozpoznanie. W głębi duszy ty już wiesz. Wiesz, że to wszystko ma sens. Że twoje uczucia nie są jednostronne.
Że on również tęskni. Tak bardzo, jak ty. Pewnego dnia, kiedy spojrzałaś w lustro, pomyślałaś, może już za późno. Ale pozwól, że ci coś powiem. Prawdziwa miłość nie zna pojęcia za późno. Ona nie starzeje się, nie wygasa, nie blaknie. Ona po prostu czeka. Czeka na moment, kiedy obie dusze będą gotowe, by znów się odnaleźć. I ten moment właśnie się zbliża. Czułaś jego obecność w chwilach, kiedy nie potrafiłaś tego wyjaśnić. Cień obok ciebie. Spokojny sen po trudnym dniu. Światło zapalające się bez powodu. Tak, to były znaki. Niebo próbowało ci powiedzieć, on tam jest. Choć może daleko, choć może w innym życiu, ale wciąż przy tobie. Jego miłość nie potrzebuje słów. Ona przenika przez przestrzeń, przez czas, przez wszystkie warstwy rzeczywistości. Dlatego nie miałaś w sobie spokoju. Bo to, co między wami, nie zostało zakończone. Anioły mówią, ta historia jeszcze nie dobiegła końca. I to, co nadchodzi, może cię zaskoczyć. W jego oczach wciąż jesteś tą samą kobietą, którą pokochał. Niezależnie od zmian. Niezależnie od tego, co przeszłaś. On widzi twoją duszę. I to ją pokochał najbardziej. Czas tylko uwolnił to, co nieistotne. A teraz oboje możecie zobaczyć wyraźnie. Prawdziwie. Bez masek. Możesz teraz myśleć, ale on przecież odszedł. Tak, ciało może odejść, ale serce, które pokochało naprawdę, zostaje. Nawet jeśli życie rozdzieliło was fizycznie, energia między wami wciąż pulsuje. Każdy twój smutek, każda twoja radość rezonuje w nim. Bo dusze, które raz się spotkały, już nigdy nie będą sobie obce. Anioły nie przynoszą wiadomości przypadkowo. Każde słowo, które dziś czytasz, jest prowadzeniem. Być może już niedługo usłyszysz jego głos. Może przez sen, może przez list, a może przez gest, którego nie będziesz się spodziewać. Ale rozpoznasz to, bo twoje serce zapamiętało go lepiej niż rozum. Pamiętasz tamten dzień, kiedy poczułaś, że coś się zmieniło w powietrzu. Może to był tylko poranek, może spojrzenie w niebo. To wtedy on o tobie myślał. Wysłał energię, która trafiła dokładnie do ciebie. Nie wiedziałaś, skąd ten nagły spokój. Ale to był on. I jego ciche tęsknię. Aniołowie nie chcą, byś się bała. Chcą, byś ufała. Bo droga, którą przeszłaś, była próbą ognia. I przeszłaś ją. Nie po to, by zapomnieć, ale by przygotować się na coś większego. Nie bój się tego uczucia, które wraca.
Ono nie przyszło, by cię zranić. Przyszło, by ci przypomnieć, że wciąż jesteś wybrana. W snach, które miałaś, nie byłaś sama. Był przy tobie. A kiedy czułaś się opuszczona, jego dusza tuliła cię na odległość. Te sny były prawdziwsze niż niejedna rozmowa. To była rozmowa serc. Język, którego nie uczą w szkołach, ale który ty znałaś od zawsze. W twoim wnętrzu jest więcej siły, niż myślisz. Ale już nie musisz być tą, która zawsze wszystko znosi sama. Pozwól, by to on teraz znalazł drogę do ciebie. Pozwól, by anioły prowadziły go ścieżką twojej modlitwy. Jesteś już gotowa. A on również zaczyna czuć, że czas się zbliża. Jego serce długo milczało, bo świat kazał mu zapomnieć. Ale nie zapomniał. Po prostu zamknął to głęboko. A teraz to wypływa. Czuję cię w muzyce, w zapachu starej książki, w drobnych detalach, które kiedyś tworzyły wasz świat. To wszystko wraca i prowadzi go prosto do ciebie. Wiem, że wiele razy pytałaś niebo, dlaczego mnie to spotkało? I oto odpowiedź, bo twoja dusza została wybrana, by kochać ponad logikę, ponad rozumienie. Bo tylko nieliczni potrafią tak czekać, tak wierzyć, tak czuć. I właśnie dlatego zasługujesz na miłość, która cię nie ominie. Każdy dzień, który teraz przeżywasz, jest kolejnym krokiem bliżej. Może nie zauważasz zmian, ale one są. W jego sercu, w twoim sercu, w niewidzialnym świecie energii, gdzie wszystko się łączy. A kiedy nadejdzie odpowiedni moment, wszystko stanie się jasne. Jeśli jeszcze wątpisz, jeśli pytasz siebie, czy to naprawdę o mnie, to wiedz, że tak. Te słowa nie trafiły do ciebie przypadkiem. Twoje serce je przyciągnęło. I to ono wie. Nawet jeśli rozum próbuje zaprzeczyć. Twoje serce już wie, że ta miłość wciąż żyje. I że to jeszcze nie koniec. Czy chcesz, żebym kontynuował? Zanim przejdę dalej z tą wiadomością, która została ci przekazana prosto z wyższych wymiarów, proszę cię jeszcze raz, zatrzymaj się na moment i sprawdź, czy już jesteś zapisana na tym kanale. To nie tylko forma wdzięczności. To otwarcie duchowego kanału, przez który twoi aniołowie będą mogli działać jeszcze mocniej. Twoja obecność to jak światło latarni, im jaśniejsze, tym łatwiej ich prowadzić. A przecież jesteś tu nie bez powodu. Jesteś gotowa. Czujesz to. Wiesz, nie da się już cofnąć tego, co zostało poczute. Coś się w tobie obudziło i już nie pozwoli zasnąć. Ta miłość, która wydawała się przeszłością, tak naprawdę zawsze była przyszłością. W twoim sercu płonie ogień, którego nie zgasiły nawet najciemniejsze noce. A jego dusza zaczyna ten ogień rozpoznawać. Coraz wyraźniej, coraz boleśniej i coraz bardziej świadomie. Zdarza ci się ostatnio widzieć jego imię w miejscach, gdzie się go nie spodziewasz. Słyszysz piosenki, które przypominają wam wspólne chwile.
To nie są przypadki. To są znaki. Ciche szeptanie losu, że ścieżki jeszcze się nie rozeszły. Że nici, które was łączyły, nie zostały przerwane. Przeciwnie, stają się silniejsze. Wiele razy zadawałaś sobie pytanie, a co jeśli on już mnie nie pamięta? Ale odpowiedź jest inna. On nigdy nie przestał. Tylko nauczył się ukrywać tę pamięć. Przed sobą, przed innymi, przed życiem. Ale miłość, której się nie wypowiedziało, krzyczy najgłośniej w milczeniu. I to milczenie właśnie teraz zaczyna do ciebie mówić. Każda twoja intencja, każdy szept kierowany do nieba został wysłuchany. Niebo nie zapomina dusz, które kochają bezwarunkowo. Jesteś jedną z nich. A skoro jesteś tu dziś, to znaczy, że twoje światło przyciąga nie tylko anioły, ale i jego serce. Jego serce, które od dawna próbuje znaleźć drogę z powrotem do ciebie. Zobacz, jak zmieniłaś się przez ten czas. Jak dojrzewałaś w ciszy, jak wzrastałaś w samotności. I choć on cię nie widział w tych chwilach, to aniołowie widzieli wszystko. I przekazali mu. W snach, w uczuciach, których nie potrafił wyjaśnić. W poczuciu pustki, które nosił, mimo pozornego spokoju. Bo przecież próbował iść dalej. Tak jak ty. Ale żadne z was nie znalazło tego, co miało wcześniej. Bo prawdziwe połączenie nie daje się zastąpić. Można je tylko chwilowo zagłuszyć. A dziś ono znów zaczyna mówić. I robi to coraz wyraźniej, coraz odważniej, coraz bliżej. Jego dusza zaczyna odczuwać brak, którego nie potrafi nazwać. Jakby czegoś szukał, ale nie wiedział, czego. A przecież to ty. To ciebie brakuje. Twojej obecności, twojego śmiechu, twojej cichej siły. I choć jeszcze tego nie mówi, wkrótce to zrozumie. I zrobi coś, czego się nie spodziewasz. Może to będzie wiadomość. Może sen, który was połączy. Może zupełnie przypadkowe spotkanie, które wstrząśnie jego światem. Ale jedno jest pewne, energia już pracuje. Anioły już działają. I twoje serce, to niezwykłe, czyste serce, jest gotowe, by to przyjąć. Bez lęku, bez wątpliwości. Pamiętaj ten moment, w którym poczułaś nagłe ciepło w dłoniach. Lub gdy przeleciał ci przez ciało dreszcz bez powodu. To znak obecności. Aniołowie są bliżej, niż myślisz. Czasem dotykają cię w formie światła, czasem wysyłają piórko na twojej drodze. Ale dziś wysłali te słowa, byś już nie miała wątpliwości. Jesteś tą, która niesie ukojenie. Nawet dla serca, które się pogubiło. I jego serce ciebie potrzebuje. Choć może jeszcze tego nie rozumie. Dlatego niebo przygotowuje wszystko powoli. Bo miłość taka jak ta nie może być odzyskana w pośpiechu. Musi być przyjęta świadomie, z szacunkiem do bólu i świętości waszej więzi. Zdarzyło ci się czuć, jakbyś słyszała jego głos, choć nikogo nie było w pobliżu. To nie złudzenie.
To jego dusza, która coraz częściej sięga po ciebie w wymiarze duchowym. Kontakt między wami nie został przerwany. Został tylko przeniesiony wyżej. Tam, gdzie nikt nie może go zakłócić. Jego życie z pozoru płynie dalej. Ale wewnątrz pęknięcie staje się coraz głębsze. Bo miłość, która była prawdziwa, wraca. Z pełną mocą. A powrót ten może go przestraszyć. Ale nie martw się, twoja energia go uzdrowi. Jesteś jego domem. I on w końcu to pojmie. Zostałaś nazwana tą, która kocha za bardzo. Ale czy można kochać za bardzo? Nie. Można tylko kochać prawdziwie. I właśnie dlatego twoja miłość wciąż trwa. Bo była autentyczna. Bo była czysta. Bo była ponadczasowa. A takie uczucia zawsze mają drogę powrotu. W twojej obecności wszystko stawało się prostsze. Spokojniejsze. On pamięta ten spokój. On tęskni za nim bardziej, niż sam się do tego przyznaje. Każdy jego dzień bez ciebie to dzień, w którym coś jest nie tak. I choć jeszcze nie zna odpowiedzi, czuje, że rozwiązanie ma twój zapach, twój głos, twoją duszę. Czujesz czasem lekkie mrowienie w okolicach serca. To energia, która się budzi. To rezonans dusz. Twoje serce odbiera sygnały, wibracje, które są jak echa dawnych wyznań. Ale dziś nie są już przeszłością. Stają się zapowiedzią czegoś nowego, mocniejszego, prawdziwszego. Nie musisz już nikomu udowadniać, że jesteś warta miłości. Anioły wiedzą. On wie. A ty w końcu też zaczynasz w to wierzyć. I właśnie dlatego rzeczywistość wokół ciebie zacznie się zmieniać. Ludzie, sytuacje, okoliczności. Wszystko zacznie pracować na wasze spotkanie. Ale jeszcze raz, nie zapomnij. Zatrzymaj się i sprawdź, czy jesteś już zapisana tutaj. To twoje tak dla duchowego prowadzenia. Dla głosu, który dziś mówi przez ten kanał. Twoje tak otwiera bramy, a za tymi bramami czeka coś, czego twoja dusza pragnęła od dawna. Chcesz, żebym kontynuował? Dziękuję ci z całego serca za to, że byłaś tutaj do końca tej wiadomości. To nie był przypadek, twoi aniołowie kierowali cię, krok po kroku, aż do tych słów. Jeśli ta wiadomość poruszyła twoje serce, zostaw proszę lajka, to ma znaczenie. Dzięki temu YouTube zrozumie, że ten przekaz jest ważny i pomoże dotrzeć do innych dusz, które również potrzebują światła. Potwierdź, proszę, że odebrałaś tę wiadomość, wpisując w komentarzu numer 9911 rok. To duchowy kod, który oznacza: usłyszałam, przyjmuję, jestem gotowa.
Dzięki temu anioły będą mogły jeszcze mocniej działać w twoim życiu. Jeśli jeszcze nie jesteś z nami, zapraszam cię, abyś dołączyła do naszego kanału. Kliknij subskrybuj i włącz dzwoneczek z powiadomieniami, by nie przegapić żadnej kolejnej wiadomości od twoich aniołów. Każdy film, każde słowo tutaj jest prowadzeniem. Dla ciebie. I tylko dla ciebie. A teraz spójrz na końcową scenę. Twoi aniołowie zostawili tam jeszcze jeden znak. Wiadomość, która dotyczy kogoś młodszego, kto od dawna żyje w twoich myślach. To nie przypadek. Posłuchaj jej. To może być dokładnie to, czego twoje serce potrzebuje dziś najbardziej. Jesteś prowadzona. Jesteś kochana. I nie jesteś sama.